Tak to sobie wydumałem. Tak sobie myślę, że po co mi mają zalegać w pudełkach i się kurzyć i nawet nie mogę sobie na nie popatrzeć. Tak to sobie wydumałem. Tak mi się od razu właśnie tutaj to wydawało, że to powinno tak wyglądać. Tak to powinno wyglądać. Mój skarb, z którego najbardziej jestem dumny. Czarny DeLorean. W ogóle jakąś słabość mam do tych DeLoreanów. No tutaj jeszcze ten z filmu Powrót do przyszłości. No. Tutaj oczywiście mam Treasure Hunty. No i tego DeLoreanka, Treasure Hunta. Razem z półeczką to się prezentuje tak. Proszę Państwa. Całkiem, całkiem. Całkiem. Ale będzie przybywać tutaj jeszcze. Będzie przybywać.